Turniej Dzielnic na rowerkach. Jak się podoba dzisiejszy festyn?
Bardzo mi się podoba, dzieci się fajnie bawią. Najważniejsza jest dobra zabawa, także rywalizacja plus zabawa, myślę, że to bardzo fajne połączenie.
I jak się jeździło na rowerkach?
Dobrze.
Które miejsce zdobyłeś?
Drugie.
Drugie, czyli co, dobre miejsce?
Myślę, że tak.
A teraz brawa, czy dostaną rowerzyści? Gratulujemy, zapraszamy za rok, proszę trenować.
Jak się jeździło?
Fajnie.
Które miejsce zdobyłeś?
Drugie.
Drugie miejsce i co, zaliczyłeś jakąś wywrotkę?
Ani jednej, tylko raz y, przy nawrocie jednym to tam y, tro, y, o płot się trochę oparłem.
Bardzo fajnie, bardzo przyjemnie, pogoda dopisuje, dzieciaki mają zabawę, bardzo fajnie.
Mamy zwycięzcę, tak? Pierwsze miejsce zdobyłeś.
Tak.
I jak się jechało?
Bardzo fajnie.
Zadowolony jesteś z siebie?
Bardzo.
Które miejsce miałeś?
Drugie.
Upadłem i wstałem, dalej jechałem.
No?
Upadłem i wstałem i dalej jechałem.
Super. Więcej takich imprez powinno być w Szczecinie?
Myślę, że tak. Myślę, że dla dzieciaków to jest fajna zabawa, przede wszystkim teraz na wakacje. Dzieci się cieszą i rodzice też.